Właściciel Chelsea bardzo szybko chciał wprowadzić lepszą jakość właśnie do Chelsea, dlatego zatrudnił nas, żebyśmy dyrygowali tym zespołem i taktycznie, ale także transferowo, dlatego Alessandro Bastoni jest pierwszym moim wyborem, zawodnik rewelacyjny na środek obrony. Kolejnym zawodnikiem jest Kvaratskhelia, zawodnik, który robi kapitalne liczby w Serie A, dlatego do nas przychodzi, żeby właśnie zmierzyć się z najtrudniejszą ligą świata i zobaczymy, jak wypadnie jego fenomenalny dribbling, strzelanie, tempo jest naprawdę na wysokim poziomie. Jan Oblak to jest nasz trzeci transfer, zawodnik, który także będzie ostoją na bramce. Potrzebowaliśmy kogoś, kto na pewno nie zawiedzie, a to jest zawodnik, który może występować u nas nawet przez sześć siedem lat, spokojnie na najwyższym poziomie, bo tyle aktualnie bramkarze bronią. Nicolas Jackson musiał odejść do Wolverhampton z tego powodu, że nie było miejsca dla tego zawodnika, a tu możecie zobaczyć aktualne moje ustawienie w tym sezonie. No i tutaj mam nadzieję, że te skrzydła będą produkować nam naprawdę bardzo dużo bramek. W Carabao Cup przeszliśmy rundę trzecią, pokonując Leicester City trzy do jednego, następnie pokonaliśmy Cardiff dwa do jednego, to jest bardzo dobry wynik dla nas. Doszliśmy do ćwierćfinału, gdzie zmierzyliśmy się z Evertonem, tam wygraliśmy dwa do jednego po naprawdę równym spotkaniu. Manchesterem City w półfinale zmierzyliśmy się, wygraliśmy dwumecz trzy do jednego, a to znaczy, że zagramy w jakim finale. I niestety Spurs obejmują prowadzenie w czternastej minucie, później Kvaratskhelia wyrównuje na jeden do jednego, następnie to my strzelamy, Sterling w sześćdziesiątej piątej minucie jest dwa do jednego i my możemy cieszyć się z tego trofeum, naszego pierwszego trofeum, więc idziemy bardzo dobrą drogą właśnie do przodu, żeby ta historia Chelsea stała się naprawdę niesamowita. A tutaj Bastoni został naszym kapitanem z tego powodu, że Sterling zszedł, a to jest nasz drugi kapitan w tym momencie w naszej zespole, w naszej hierarchii. Jest to zawodnik bardzo doświadczony, z niesamowitymi pokładami charyzmy, więc naprawdę będzie bardzo ważnym ogniwem przez najbliższe lata. No i tu możecie zobaczyć, jak moi piłkarze się cieszą. Mamy to wreszcie, wreszcie jakiś mały sukces naszego zespołu. F A Cup wygraliśmy z Bournemouth w trzeciej rundzie, następnie przeszliśmy dalej do czwartej, gdzie wygraliśmy Spurs, więc bardzo fajnie, że wygraliśmy właśnie z Totkami i zagramy już w piątej rundzie. Tutaj z Ipswich Town wygraliśmy trzy do zera, więc jesteśmy już w szóstej rundzie, więc jest naprawdę bardzo blisko. Teraz trzy do jednego z Norwich, mecz wygrany, więc jesteśmy w półfinale. Czyżby drugi finał Pucharu? Niestety nie, ponieważ przegraliśmy w półfinale z Arsenalem, przegrywając jeden do zera. Szkoda, bo naprawdę było blisko, a było także blisko Mistrzostwa Anglii z tego powodu, że przegraliśmy tylko o dwanaście punktów. Patrząc na aktualną sytuację Chelsea, to naprawdę zrobiliśmy niesamowity progres, zajmując drugie miejsce. Nkunku trzydzieści dwie bramki, dziesięć asyst, naprawdę dobrze to wygląda i mam nadzieję, że ten zawodnik będzie rozkwitać pod naszymi skrzydłami. Kvaratskhelia także dwanaście bramek, też dobrze to wygląda. A tu możecie zobaczyć Enzo Fernandez, który miał naprawdę dobry sezon, dziewięć bramek, dziewięć asyst, to jest naprawdę duże wrażenie pod tym zawodnikiem, który na mnie zrobił. Sezon drugi to jest kontynuacja naszej ciężkiej pracy, żeby jak najlepiej wzbogacić ten skład, żeby już walczyć o mistrzostwo kraju przede wszystkim Dlatego przychodzi Araujo, to jest kolejny świetny zawodnik, który może dołączyć do naszego projektu. Zawodnik, który ma świetną obronę, świetną fizyczność, świetną szybkość, ale te atrybuty techniczne trzeba rozwinąć. Kolejnym zawodnikiem doświadczonym jest Depay, który do nas przychodzi. Wiem, że Chelsea przeważnie kupuje młodych zawodników, ale wydaje mi się, że najlepszy rozwój młodych zawodników jest właśnie oparty tym, że jest jakiś kręgosłup właśnie tej drużyny, dlatego zakupuję takich zawodników aktualnie, którzy już dają nam naprawdę dużą jakość, ale także młodym piłkarzom pozwolą na rozwój. Ward-Prowse jest idealnym zawodnikiem, który pokazuje, jak ciężko trzeba ćwiczyć, ale także ma świetne podania, dobry dribbling, dobre strzelanie, fizyczność. Tu oczywiście tempo jest na bardzo słabym poziomie, a to jest zawodnik, który raczej będzie wchodzić z ławki. Tu możecie zauważyć, że sprzedaliśmy Kepę za dwadzieścia osiem milionów do Salernitany, Lukaku sprzedaliśmy do Leverkusen za pięćdziesiąt dwa miliony, kolejny bardzo dobry transfer w naszym wykonaniu. Maatsen odchodzi do A S Romy, zawodnik, który miałem nadzieję, że się rozwinie, ale niestety zbyt wolno to robił, dlatego go sprzedałem. No i tutaj Sanchez także odchodzi do Bournemouth, dwadzieścia trzy miliony, a tu możecie zobaczyć, że w Carabao Cup wygraliśmy w trzeciej rundzie z Bolton dwa do jednego, więc bardzo dobrze to aktualnie wygląda. Później wygraliśmy po rzutach karnych dwa do zera i przy Tout to nie były najlepsze karne, szczerze mówiąc. Później znowu losowanie nam sprzyja i wygraliśmy dwa do jednego z dosyć słabym rywalem. Później w półfinale z Cardiff naprawdę zawał serca, ale udało nam się. Jesteśmy w finale, gramy z Manchester United, wygrywamy jeden zero aktualnie. Później jest dwa zero, Sterling, bardzo dobrze to wygląda. Enzo Fernandez jest trzy do zera, no i Højlund w dziewięćdziesiątej drugiej minucie strzela na trzy do jednego, ale możemy cieszyć się, że znowu podnosimy puchar właśnie Carabao Cup, możemy się z tego cieszyć, możemy świętować, że właśnie ten puchar jest w naszych rękach. F A Cup, jak możecie zobaczyć, z Bristol wygraliśmy dwa do jednego, później ze Sheffield wygraliśmy trzy do zera, więc bardzo dobry rezultat w naszym wykonaniu. W piątej rundzie trafiliśmy na Manchester City, bardzo ciężka drużyna, udało nam się zwyciężyć dwa do zera, ale w szóstej niestety odpadliśmy z Newcastle, przegrywając dwa do zera. Szkoda, że tak się wydarzyło, bo miałem nadzieję, że właśnie podniesiemy kolejne trofeum na naszym koncie. A tu możecie zobaczyć, że wygraliśmy grupę, zajmując pierwsze miejsce, później ograliśmy Monaco cztery do dwóch, więc bardzo dobrze to się wszystko potoczyło. W następnej rundzie ograliśmy Real Madryt, grając bardzo ofensywny futbol, siedem do czterech w dwumeczu. Następnie ograliśmy P S G i jesteśmy w wielkim finale, a czy damy radę zwyciężyć ten wielki finał? Tu z Manchesterem City niestety przegrywamy już jeden do zera, później jest jeden do jednego, Caicedo, więc bardzo dobry wynik aktualnie. No i niestety Barreal, czyli kolejny zawodnik Interu, tym razem to one nam strzela, tutaj Rodri na trzy do jednego, szkoda, że tak się wydarzyło. No i przegraliśmy finał Ligi Mistrzów, szkoda, bo miałem nadzieję i tak szczerze mówiąc myślałem, że może się uda, ale na szczęście udało się zdobyć mistrzostwo. Manchester City może się cieszyć właśnie z Ligi Mistrzów, a my możemy się cieszyć, że wreszcie odnosimy triumf w lidze. A tu możecie zobaczyć, że Sterling miał trzydzieści dziewięć bramek, fenomen sportowy w tym sezonie. Kvaratskhelia dwadzieścia dziewięć bramek, czternaście asyst.
I te skrzydła grały naprawdę niesamowicie, a Gegenpress naprawdę nam dobrze wychodził w tym sezonie. W sezonie trzecim chciałbym ustalić troszkę podstawę już składu, ale także zakupić paru młodych zawodników, którzy by uzupełniali tych już doświadczonych. Dlatego Theo Hernandez do nas przychodzi za grube pieniądze, ale to jest zawodnik, który ma osiemdziesiąt overalla, ma świetne tempo, świetny dribbling, świetną obronę, świetną fizyczność, tak samo jak Frenkie de Jong za sto dwadzieścia osiem milionów. To jest kolejny fenomenalny piłkarz, który do nas przychodzi, zawodnik, który będzie ważnym uzupełnieniem mojej kadry, a nawet prawdopodobnie podstawy, bo ma osiemdziesiąt dziewięć overalla, zawodnik, który ma świetne tempo, dribbling, podania, ale także chciałbym się skupić na młodszych zawodnikach, dlatego tu za dwanaście milionów kupiliśmy defensywnego pomocnika, który ma od kogo się uczyć i to jest bardzo ważne w piłce nożnej, żeby ci młodzi piłkarze mogli podpatrywać właśnie tych lepszych zawodników. I tutaj Gray będzie u mnie grał, będę mu dawać szansę, ale to jest zawodnik, który w tym momencie ma trenować, ćwiczyć i się rozwijać. Tak samo Miley, który przychodzi za trzynaście milionów, to jest kolejny zawodnik, który ma być rozwojowy za trzy cztery lata, żeby wskoczył do podstawy. Aktualnie ma być rezerwowym, być może zostanie wypożyczony, ale aktualnie będzie ważnym właśnie zawodnikiem z ławki rezerwowych. Badiashile odchodzi do Manchester United, zawodnik, który u mnie się nie rozwija i nie sprawdził się, tak krótko mówiąc. Andrey Santos odchodzi do Athletic Club, to jest bardzo ciekawy piłkarz, ale odchodzi z tego powodu, że nie łapał się u mnie w kadrze. Disasi odchodzi do Spurs, a tutaj w Carabao Cup mam nadzieję, że znowu dojdziemy do finału. Aktualnie pokonaliśmy Spurs, więc bardzo ciężki rywal. Później trafiliśmy na Bristol City, więc dosyć prosty, wygraliśmy jeden do zera i bardzo dobrze aktualnie to nas świadczy. Tutaj ze Świętymi wygraliśmy dwa do zera, więc jesteśmy już w półfinale, a tutaj ogrywamy Aston Villa cztery do jednego, więc jest bardzo dobrze i zmierzymy się z Arsenalem. I to my wyprowadzamy ten wynik na prowadzenie, jest jeden do zera, bardzo dobrze. Tutaj Gabriel Jesus strzelił na jeden do jednego już w dwudziestej pierwszej minucie. My odpowiadamy bramką Fernandeza, jest dwa do jednego, bardzo dużo bramek aktualnie pada, bo jeszcze przed przerwą Saka wyrównuje, jest dwa do dwóch, co tu się w ogóle dzieje? Później jest trzy do dwóch w sześćdziesiątej czwartej minucie Miley, więc bardzo dobrze to się układa. Odegaard na trzy do trzech, fenomenalny mecz, fenomenalny finał. No i później Kai Havertz niestety cztery do trzech i niesamowicie, bo Frenkie de Jong dał radę i wyrównaliśmy na cztery do czterech, później pięć do czterech w dziewięćdziesiątej dziewiątej minucie Depay, więc jest genialne, ale Kai Havertz na pięć do pięciu. Co się wydarzyło w tym finale? No i tu możecie zobaczyć, jak Jan Oblak się cieszy, czyli wygraliśmy rzuty karne. Tak jest, wygraliśmy rzuty karne i o to właśnie chodziło, żebyśmy mogli odnieść kolejne trofeum. Wygraliśmy znowu Carabao Cup i to jest dla mnie bardzo ważne, bo to jest kolejne trofeum, a w Lidze Mistrzów wygraliśmy grupę, pokonując Atalantę, Spartę i F C Porto. Następnie przeszliśmy drużynę z Austrii, Lask pięć do jednego. Ten drugi mecz był wypadkiem, można powiedzieć. Tutaj ograny Real Madryt cztery do trzech, W dwumeczu, więc bardzo dobrze. Później ograliśmy F C Barcelonę i zmierzymy się z P S G i czy tym razem uda nam się zwyciężyć. No i tu możecie zobaczyć, że Enzo wyprowadza nasz zespół na prowadzenie, później Kolo Muani w dwudziestej dziewiątej minucie wyrównuje stany rywalizacji do jeden do jednego, później Sterling w pięćdziesiątej piątej minucie strzela na dwa do jednego, następna bramka to jest Dembele w sześćdziesiątej dziewiątej, dużo straciliśmy tych bramek, jak możecie zauważyć, ale na szczęście Frenkie de Jong jest naszym zbawcą, wygrywamy trzy do dwóch, więc bardzo dobrze to się potoczyło. Podnosimy to trofeum, możemy się cieszyć, możemy świętować, możemy się dobrze bawić, możecie zostawić w tym momencie lajka oraz komentarz, jaką drużynę chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, a tu możecie zobaczyć Kvaratskhelia trzydzieści trzy bramki, trzynaście asyst, fenomen sportowy, Nkunku dwadzieścia bramek, dwadzieścia jeden asyst, także fenomenalnie. Wbijajcie na Discorda, Twittera oraz Instagrama, no i oczywiście czekajcie na kolejny materiał. Do zobaczenia, cześć, cześć!